Siemano wam wszystkim, tutaj Popław w kolejnym materiale z serii Czy pamiętasz, czy nie? <coughs> Tym razem wracam wspomnieniami do bajki Top Cat, czyli w polskim tłumaczeniu Kocia Ferajna. Była to bajka opowiadająca o grupie kotów mieszkających na złomowisku. Ich przywódcą był żółty kot, który nosił fioletową marynarkę i fioletową czapkę, albo taki berecik, nie pamiętam, co to tak dokładnie było. Nazywał się Tolek, był przywódcą tej bandy. Oni w sumie żyli tak naprawdę z tego, co znaleźli na śmietnisku, niczym <laughs> złomiarze z programu złomowisko.pl. Ale nikt im poza jednym policjantem nie dyktował, co mają robić, kiedy i czym mają się danego dnia zająć, bo byli wolnymi kotami, wolnymi strzelcami. Pamiętam, że ta kreskówka leciała najpierw na <clears throat> Fox Kidsie, a później przez krótki czas, ponieważ ta kreskówka nie leciała zbyt długo na Jetixie. Później właśnie leciała przez krótki czas na Jetixie. Niestety się skończyła, z tego co wiem, były chyba dwa filmy spod szyldu tej bajki. Bajkę wspominam bardzo dobrze, bo były tam elementy żartobliwe, elementy poważne. Jak dla dzieciaka wtedy w moim wieku było to coś wow, mimo tego, że wtedy nie lubiłem za bardzo kotów, to motyw humorystyczny bardzo mi się podobał i chciałbym, żeby kiedyś coś takiego wróciło. Była kiedyś jeszcze taka jedna bajka, ale nie pamiętam tytułu, ale właśnie Kocia Ferajna to było coś, co lubiłem w dzieciństwie oglądać i chciałbym móc oglądać to kiedyś i jeszcze jako takie dodatkowe wspomnienia do tego, Bo takich bajek już teraz nie mam, bo to, co teraz oglądamy, to już niejednokrotnie powtarzałem. Tam widzicie Spektrę z bajki, z anime w sumie Bakugan, nowa wystroja. Takich bajek jak Kocia Ferajna, czy właśnie Bakugan, czy z tyłu za mną jest Goku, który w 2020 roku zostanie ambasadorem na Igrzyskach Olimpijskich, więc jest to dla mnie coś wspaniałego. Ja tego go dzisiaj mam na koszulce w takim trochę innym wydaniu, nie sajańskim, z Shenlongiem, ale właśnie takich historii, takich bajek mi brakuje i chciałbym, żeby były i żeby ludzie je wspominali. No ale jak widać, polska telewizja na razie się do tego nie pcha. Jeśli macie jakieś wspomnienia z takimi bajkami, to zostawcie komentarz pod tym filmikiem, lajka, komentarz, dzwoneczek, żebyście wiedzieli, kiedy następne materiały. No i cóż, ja się z wami w tym materiale żegnam. Do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się i see ya!